Na magnez i witaminy z grupy B już w jednym litrze. Żywiec Zdrój Minerals Plus.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do trzydziestu tysięcy złotych. R R S O dwadzieścia dziewięć i jedna setna procent. Provident. Jest dobrze.
Jak wiosna, to w drogę. Jak w drogę, to razem. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Odkryj Somersby Light. Light. Aż trzydzieści procent mniej kalorii i sto procent smaku. Teraz nowość. Somersby Light Blueberry and Lemon. Light i takie pyszne. Spróbuj. Kiedy jest jeszcze tak wiele do odkrycia, dobrze jest wiedzieć, od czego zacząć. Dzięki pięćdziesięciu pięciu latom badań naukowych Royal Canin stworzył precyzyjne rozwiązania żywieniowe dostosowane do unikalnych potrzeb kotów i psów na każdym etapie życia. Sprawdź karmę Royal Canin na zooplus kropka p l. Twój ekspert w dziedzinie produktów dla zwierząt. Sprawdź, jak to jest.
Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Myślę jabłko, mówię Tymbark.
Myślę Tymbark, mówię...
Sok.
Myślę sok. Mówię...
Pycha. Myślę jabłko.
Mówię nasze. Spróbuj nowych soków Tymbark.
Nie ma prądu. Browar. Wybierz wariant idealny dla siebie. Kozel. Czesi nas dobre piwo.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Zanurz się w tej wyjątkowej chwili. Lindor. Podaruj chwilę przyjemności.
Remont mieszkania to dobra decyzja, ale to też często wydatki. Mniejsze i większe. Z kredytem gotówkowym bez prowizji w banku B N P Paribas szybciej przechodzisz od planów do realizacji. R R S O dziesięć i czterdzieści trzy setne procent. Bank B N P Paribas.
Skoro tak działa na zmysły jedna kostka czekolady Wedel, to wyobraź sobie, czego doświadczysz w Muzeum Czekolady. Teraz w loterii do wygrania codziennie bilety do Muzeum Czekolady Wedel oraz co tydzień dziesięć tysięcy złotych na przyjemności. Wedel z przyjemnością.
No to sobie posłuchaliśmy.
A to?
Fajnie. Aż muszę spróbować.
To jesteśmy na ty.
O, i szafa gra.
Robię porządki, wiosna idzie. Będzie jechane. Do mojego psa. O, sześćdziesiąt złotych.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament pięć G ze smartfonem pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament pięć G i smartfon Motorola Moto G trzydzieści pięć pięć G za sześćdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Och, no wszędzie tego szukałam.
Primo to jakość, gusto to smak. Primo! Gusto! Primo! Gusto! Primo! Gusto! Melissa Primo Gusto! Primo to jakość, gusto to smak.
It's me.
Que tenía con mi birra desesperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado. Así que wow, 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 wow.